Kobieta poddaje się procesowi oczyszczania dna, dążąc do rozwoju zawodowego, lecz odkrywa, że przyciąga ją jeden mężczyzna z jej poprzednich wcieleń. W 2044 roku sztuczna inteligencja dominuje w zatrudnieniu, ponieważ ludzie są niezdolni do podejmowania decyzji z powodu swoich emocji. Aby lepiej konkurować z AI na rynku pracy, niektórzy ludzie decydują się na proces oczyszczania dna. Procedura ta polega na eksploracji poprzednich wcieleń w celu wyeliminowania emocjonalnego bagażu i podświadomych traum. W Paryżu Gabrielle czuje się niezadowolona ze swojej pracy jako odczytywaczka temperatury danych i chce awansować. W swoim poprzednim życiu w 2014 roku była aspirującą aktorką w Los Angeles. Na tle zielonego ekranu ma wyobrazić sobie siebie w domu, aby odegrać scenę grozy. Kiedy reżyser daje sygnał do rozpoczęcia, Gabrielle gra swoją rolę, towarzyszy jej przejmująca muzyka. Z nerwami chwyta ostry przedmiot ze stołu i krzyczy na widok cienia bestii. W 1910 roku Gabrielle była pianistką w Paryżu, zamężną z biznesmenem posiadającym fabrykę lalek. Na przyjęciu wystawowym spotyka Louisa, młodego Anglika, który przypomina jej, że umarli razem w Rzymie 3 lata wcześniej po spektaklu Madame Butterfly. Gabrielle poprawia go, mówiąc, że spotkali się w Neapolu 6 lat temu. Mimo to Louis twierdzi, że pamięta ją wyraźnie, ponieważ powiedziała coś, czego nie mógł zapomnieć. Zaintrygowana pianistka pyta, co dokładnie powiedziała. Louis ujawnia, że wspomniała o silnym przeczuciu, że tragedia, którą opisała jako bestię, zniszczy ją. Dodaje, że jej niepokój z tego powodu sprawił, że unikała związków. Gabrielle wyjaśnia, że nic się nie stało i podjęła ryzyko małżeństwa. W trakcie rozmowy pianistka pyta Louisa, czy uważa, że jest szalona z powodu takiego przeczucia, ale on ją uspokaja i rozumie jej obawy. Anglik zgadza się być przy jej boku, mimo że nie pamięta swojego lęku, doceniając, że kiedyś mu zaufała. Po tym pianistka ponownie spotyka się z mężem George M., ale wciąż myśli o Louise. W 2044 roku Gabrielle spotyka Louisa po rozmowie kwalifikacyjnej, nieświadoma ich połączenia z poprzednich wcieleń. Po dowiedzeniu się, że on również jest tam na rozmowę, życzy mu powodzenia i idzie do pracy. Następnego dnia podczas kolejnej rozmowy kwalifikacyjnej powołuje się na swoją ludzką inteligencję jako powód, dla którego powinni ją rozważyć na lepsze stanowisko. Gdy rozmówca wspomina, że AI również postąpiło w tym zakresie, Gabrielle złości się i podaje statystyki: 67% bezrobocia i 20% prac mechanicznych. Jednak z powodu wybuchu emocji rozmówca twierdzi, że nadaje się tylko do prac, gdzie emocje nie wpływają na wyniki. Aby zdobyć lepsze stanowiska, rozmówca sugeruje jej oczyszczenie dna poprzez eksplorację poprzednich wcieleń, propozycję, którą wcześniej odrzuciła. Wyjaśnia swoje obawy przed konsekwencjami, takimi jak utrata emocji, ale rozmówca wskazuje, że wciąż będzie mogła czuć emocje, tylko spokojniej. Następnie Gabrielle relaksuje się poprzez taniec i rozmowę z przyjacielem, który nie żałuje poddania się procesowi oczyszczania dna. Zachęca ją do poddania się procedurze, aby uzyskać wymarzoną pracę. Następnego dnia rozmówca przekonuje Gabrielle do poddania się procesowi oczyszczania dna, wyjaśniając, że usunie to traumy dziedziczone przez wieki, zapobiegając ich wpływowi na jej podświadomość.
W ramach procedury zanurza się w czarnej cieczy, a mechaniczne ramię podaje bezbolesny zastrzyk w ucho. Po zamknięciu oczu Gabrielle budzi się w roku 1910. Tam spędza czas z Louisem, który jest ciekawy biznesu lalkarskiego, który zbudował mąż Gabrielle. Po śnie wyraża pragnienie posiadania niektórych z nich. On natomiast ujawnia, że uważa się za prawdziwego samotnika. Kontynuując rozmowę w restauracji, Louis pyta Gabrielle, jak pomaga tworzyć twarze lalek. Wyjaśnia, że używają neutralnego wyrazu, który demonstruje na swojej twarzy. Podczas spaceru do domu dyskutują o muzyce Gabrielle i roli emocji w jej tworzeniu. Wkrótce potem Louis prosi o obejrzenie jej dłoni, ciekawy, czy dłonie pianistki różnią się od innych, czy to tylko ich wrażliwość. Komplementuje jej dłonie, nazywając je pięknymi. Jednak po tym Gabrielle żegna się. Tamtej nocy George wyczuwa, że Gabrielle jest zestresowana i sugeruje wyjazd na wakacje. Ona jednak nie chce. Kiedy George chce jej powiedzieć coś ważnego, zmienia temat i wchodzi do pokoju z pianinem. Tam spotyka gołębia, co powoduje, że przytula męża ze strachu. Następnego wieczoru Gabrielle spotyka się z Louisem, aby obejrzeć przedstawienie. Podczas rozmowy Louis teoretyzuje, że może tragedia w jej życiu już się wydarzyła, sugerując, że było nią małżeństwo z nudnym człowiekiem. Gabrielle poprawia go, mówiąc, że naprawdę kocha swojego męża. Słysząc to, Louis sugeruje konsultację z wróżką, aby wyjaśnić jej wizję. Zgodnie z radą Gabrielle odwiedza wróżkę po przedstawieniu. Dzieli się swoimi powtarzającymi się przeczuciami, że coś strasznego się wydarzy, mimo że nigdy się to nie stało. Wróżka nakazuje jej zamknąć oczy i zaczyna czytać jej przyszłość. Mówi o nadchodzącej katastrofie, wspomina bestię, która ma uderzyć, i interpretuje gołębia jako symbol Ducha Świętego. Ostrzega, że choć gołębie są zazwyczaj pozytywnymi omenami, ich wejście do jej domu oznacza nadchodzącą śmierć jej lub kogoś innego. Wróżka również ostrzega ją przed mężczyzną, który może kochać tylko w swoich snach. Mówi o problematycznym wyborze przed nią, który może zniszczyć wszystko, jeśli nie zostanie podjęty ostrożnie. Wspomina również nóż, który Gabrielle znajdzie na stole, i mężczyznę w następnym pokoju. Radzi jej, że musi odejść, ponieważ pozostanie będzie niebezpieczne. Kobieta poddaje się procesowi oczyszczania dna, dążąc do rozwoju zawodowego, lecz odkrywa, że przyciąga ją jeden mężczyzna z jej poprzednich wcieleń. W 2044 roku sztuczna inteligencja dominuje w zatrudnieniu, ponieważ ludzie są niezdolni do podejmowania decyzji z powodu swoich emocji. Aby lepiej konkurować z AI na rynku pracy, niektórzy ludzie decydują się na proces oczyszczania dna. Procedura ta polega na eksploracji poprzednich wcieleń w celu wyeliminowania emocjonalnego bagażu i podświadomych traum. W Paryżu Gabrielle czuje się niezadowolona ze swojej pracy jako odczytywaczka temperatury danych i chce awansować. W swoim poprzednim życiu w 2014 roku była aspirującą aktorką w Los Angeles. Na tle zielonego ekranu ma wyobrazić sobie siebie w domu, aby odegrać scenę grozy.
Kiedy reżyser daje sygnał do rozpoczęcia, Gabrielle gra swoją rolę, towarzyszy jej przejmująca muzyka. Z nerwami chwyta ostry przedmiot ze stołu i krzyczy na widok cienia bestii. W 1910 roku Gabrielle była pianistką w Paryżu, zamężną z biznesmenem posiadającym fabrykę lalek. Na przyjęciu wystawowym spotyka Louisa, młodego Anglika, który przypomina jej, że umarli razem w Rzymie 3 lata wcześniej po spektaklu Madame Butterfly. Gabrielle poprawia go, mówiąc, że spotkali się w Neapolu 6 lat temu. Mimo to Louis twierdzi, że pamięta ją wyraźnie, ponieważ powiedziała coś, czego nie mógł zapomnieć. Zaintrygowana pianistka pyta, co dokładnie powiedziała. Louis ujawnia, że wspomniała o silnym przeczuciu, że tragedia, którą opisała jako bestię, zniszczy ją. Dodaje, że jej niepokój z tego powodu sprawił, że unikała związków. Gabrielle wyjaśnia, że nic się nie stało i podjęła ryzyko małżeństwa. W trakcie rozmowy pianistka pyta Louisa, czy uważa, że jest szalona z powodu takiego przeczucia, ale on ją uspokaja i rozumie jej obawy. Anglik zgadza się być przy jej boku, mimo że nie pamięta swojego lęku, doceniając, że kiedyś mu zaufała. Po tym pianistka ponownie spotyka się z mężem George M., ale wciąż myśli o Louise. W 2044 roku Gabrielle spotyka Louisa po rozmowie kwalifikacyjnej, nieświadoma ich połączenia z poprzednich wcieleń. Po dowiedzeniu się, że on również jest tam na rozmowę, życzy mu powodzenia i idzie do pracy. Następnego dnia podczas kolejnej rozmowy kwalifikacyjnej powołuje się na swoją ludzką inteligencję jako powód, dla którego powinni ją rozważyć na lepsze stanowisko. Gdy rozmówca wspomina, że AI również postąpiło w tym zakresie, Gabrielle złości się i podaje statystyki: 67% bezrobocia i 20% prac mechanicznych. Jednak z powodu wybuchu emocji rozmówca twierdzi, że nadaje się tylko do prac, gdzie emocje nie wpływają na wyniki. Aby zdobyć lepsze stanowiska, rozmówca sugeruje jej oczyszczenie dna poprzez eksplorację poprzednich wcieleń, propozycję, którą wcześniej odrzuciła. Wyjaśnia swoje obawy przed konsekwencjami, takimi jak utrata emocji, ale rozmówca wskazuje, że wciąż będzie mogła czuć emocje, tylko spokojniej. Następnie Gabrielle relaksuje się poprzez taniec i rozmowę z przyjacielem, który nie żałuje poddania się procesowi oczyszczania dna. Zachęca ją do poddania się procedurze, aby uzyskać wymarzoną pracę. Następnego dnia rozmówca przekonuje Gabrielle do poddania się procesowi oczyszczania dna, wyjaśniając, że usunie to traumy dziedziczone przez wieki, zapobiegając ich wpływowi na jej podświadomość. W ramach procedury zanurza się w czarnej cieczy, a mechaniczne ramię podaje bezbolesny zastrzyk w ucho. Po zamknięciu oczu Gabrielle budzi się w roku 1910. Tam spędza czas z Louisem, który jest ciekawy biznesu lalkarskiego, który zbudował mąż Gabrielle. Po śnie wyraża pragnienie posiadania niektórych z nich. On natomiast ujawnia, że uważa się za prawdziwego samotnika. Kontynuując rozmowę w restauracji, Louis pyta Gabrielle, jak pomaga tworzyć twarze lalek. Wyjaśnia, że używają neutralnego wyrazu, który demonstruje na swojej twarzy.
Podczas spaceru do domu dyskutują o muzyce Gabrielle i roli emocji w jej tworzeniu. Wkrótce potem Louis prosi o obejrzenie jej dłoni, ciekawy, czy dłonie pianistki różnią się od innych, czy to tylko ich wrażliwość. Komplementuje jej dłonie, nazywając je pięknymi. Jednak po tym Gabrielle żegna się. Tamtej nocy George wyczuwa, że Gabrielle jest zestresowana i sugeruje wyjazd na wakacje. Ona jednak nie chce. Kiedy George chce jej powiedzieć coś ważnego, zmienia temat i wchodzi do pokoju z pianinem. Tam spotyka gołębia, co powoduje, że przytula męża ze strachu. Następnego wieczoru Gabrielle spotyka się z Louisem, aby obejrzeć przedstawienie. Podczas rozmowy Louis teoretyzuje, że może tragedia w jej życiu już się wydarzyła, sugerując, że było nią małżeństwo z nudnym człowiekiem. Gabrielle poprawia go, mówiąc, że naprawdę kocha swojego męża. Słysząc to, Louis sugeruje konsultację z wróżką, aby wyjaśnić jej wizję. Zgodnie z radą Gabrielle odwiedza wróżkę po przedstawieniu. Dzieli się swoimi powtarzającymi się przeczuciami, że coś strasznego się wydarzy, mimo że nigdy się to nie stało. Wróżka nakazuje jej zamknąć oczy i zaczyna czytać jej przyszłość. Mówi o nadchodzącej katastrofie, wspomina bestię, która ma uderzyć, i interpretuje gołębia jako symbol Ducha Świętego. Ostrzega, że choć gołębie są zazwyczaj pozytywnymi omenami, ich wejście do jej domu oznacza nadchodzącą śmierć jej lub kogoś innego. Wróżka również ostrzega ją przed mężczyzną, który może kochać tylko w swoich snach. Mówi o problematycznym wyborze przed nią, który może zniszczyć wszystko, jeśli nie zostanie podjęty ostrożnie. Wspomina również nóż, który Gabrielle znajdzie na stole, i mężczyznę w następnym pokoju. Radzi jej, że musi odejść, ponieważ pozostanie będzie niebezpieczne. Gabrielle pochyla się i całuje go, co prowadzi do romantycznego momentu. W trakcie tego doświadczenia czuje się uniesiona, będąc zanurzona w czarnej cieczy. Jednak wkrótce potem kobieta wpada w panikę, zdając sobie sprawę, że cały czas była z innym mężczyzną, ujawniając, że fantazjowała o Louim. Odsuwa go, ale szybko przeprasza. Mężczyzna wycofuje się i opuszcza dom, mijając incela, który stoi zaparkowany przed bramą. W swoim samochodzie Louis nagrywa siebie, opowiadając o wcześniejszym trzęsieniu ziemi i wyrażając pragnienie, aby trwało dłużej. Wspomina, że kobieta zaprosiła go do swojego domu, ale musiał odmówić. Louis przyznaje, że czuje się żałośnie, ponieważ kobieta go poruszyła, ale przypomina sobie, żeby się nie poddawać, wierząc, że jest podobna do innych kobiet, które go odrzuciły. W domu Gabrielle odbiera telefon od właściciela domu, pytając o stan domu, co skłania ją do skłamania, że chińska waza się rozbiła. Pyta o mężczyznę, który wszedł do domu, a ona wyjaśnia, że to był przyjaciel. Po rozmowie celowo rozbija chińską wazę i podkręca głośność telewizora, na którym słyszy kolejną wersję piosenki Evergreen, co wywołuje u niej łzy. Ponownie budzi się w 2044 roku, płacząc. Głos informuje ją, że Kelly jest tego dnia nieobecna, ponieważ przechodzi testy. Po sesji Gabrielle idzie do domu, rozmawiając ze swoją oczyszczoną przyjaciółką Sophie, dzieląc się, że nie ma pojęcia, dlaczego płakała, słysząc Evergreen.
Kiedy Gabrielle pyta o lokalizację Sofii, kobieta ujawnia, że jest w domu, ponieważ jej kot jest chory i ma trudności z oddychaniem, jednak prawda jest taka, że dusi swojego kota, ujawniając, jak bardzo stała się bezemocjonalna po procesie oczyszczania. Gabrielle następnie udaje się do klubu, mając nadzieję ponownie spotkać Louiego. Pyta barmana o jego miejsce pobytu, ale barman nie udziela żadnych informacji. Zawiedziona, zamawia drinka i próbuje dołączyć do grupy dziewczyn, ale nadal ją odrzucają. W swojej ostatniej sesji Gabrielle budzi się w 2014 roku. Zamyka się w sobie podczas robienia makijażu, wspominając swoją wyimaginowaną intymną chwilę z Louim. Następnie wchodzi do pokoju z zielonym ekranem i spotyka reżysera, który prowadzi ją przez scenę. Pyta, czy potrafi wyrazić strach przed rzeczami, których nie widać, a aktorka zapewnia, że zrobi, co w jej mocy. Po nagraniu sceny, w której spada na swoją zgubę, idzie do klubu tańczyć, nieświadoma, że złowrogi Louis obserwuje ją z daleka. Kiedy wychodzi, Louis znów ją śledzi. Przed wejściem do domu odwiedza sąsiada, aby zapytać o Louiego, ale on go nie pamięta. W drodze do domu przypadkowo staje na martwym gołębiu, co skłania ją do umycia stopy w basenie. Zaintrygowana Louim, używa laptopa, aby go znaleźć, co prowadzi ją na jego stronę w mediach społecznościowych. Po wysłaniu mu zaproszenia do znajomych szuka swojego imienia i natrafia na zdjęcia i filmy, które nie są jej. Następnie szuka piosenki Evergreen, ale znajduje niepowiązane wideo zamiast muzyki, której szukała. Szukając odpowiedzi, wraca na stronę wróżbiarską, ale napotyka liczne wyskakujące okienka. Wtedy jej lalka zaczyna mówić, a alarm domowy zaczyna wyć, co skłania ją do jego wyłączenia. Przestraszona woła, pytając, czy ktoś jeszcze jest w domu, ale nie słyszy odpowiedzi. Firma ochroniarska dzwoni i pyta, czy jest intruz, ale ona wyjaśnia, że nie ma. Korzystając z laptopa, Gabrielle odkrywa, że ktoś próbuje wysłać plik. Akceptuje go i ogląda wideo z Louim zaparkowanym przed domem w biały dzień, opisującym swój plan zemsty, by być intymnym z martwą kobietą. Odtwarza klip ponownie i słyszy, jak mówi, że kocha tylko w swoich snach, co skłania ją do zrozumienia, że wróżbitka miała na myśli jego. Gabrielle ponownie kontaktuje się z wróżbitką, szukając wyjaśnienia, ale kobieta mówi, że te sprawy są osobiste. Sugeruje, że porozmawiają ponownie, gdy Gabrielle będzie sama, wyczuwając obecność za nią. Kiedy Gabrielle patrzy za siebie, zauważa gołębia w domu, zły omen. Gdy strach ją ogarnia, ostrożnie cofa się i chwyta nóż ze stołu, odtwarzając scenę, którą grała w pokoju z zielonym ekranem. Nagle widzi cień bestii, co skłania ją do krzyku i pośpiechu do pokoju monitoringu. Na monitorach dostrzega uzbrojonego Louiego, wchodzącego do domu i szukającego jej. Wkrótce próbuje otworzyć pokój monitoringu, Gabrielle krzyczy ponownie, ale on pozostaje stanowczy, że nie może się wycofać. Gabrielle próbuje go uspokoić, zapewniając, że może się jeszcze zmienić. Kiedy wspomina, że zamierza go otworzyć, nagle doradza, żeby tego nie robiła. Mimo to, ona otwiera drzwi i powoli podchodzi do niego, ale moment wielokrotnie przewija się do momentu, kiedy ma otworzyć drzwi, jakby dając jej szansę na zmianę zdania.
Jednak nadal kończy się na tym, że otwiera drzwi. Kiedy próbuje pocałować Louiego, jej wizja nagle się zamazuje. Znajduje się zakrwawiona i utopiona w basenie po tym, jak Lou ją zastrzelił, będąc wynikiem jej wyboru, by nie odejść. Podczas kolejnej oceny Gabrielle wybucha płaczem, widząc obraz swojej zguby, ujawniając, że proces oczyszczania dna ostatecznie na nią nie zadziałał. Przeprowadzający wywiad przeprasza, cytując ich wskaźnik niepowodzeń wynoszący 7% i uznając, że jest jego częścią. Później Kelly ją pociesza, opowiadając sen, w którym Gabrielle tańczyła z mężczyzną w klubie, symbolizującą wieczną miłość trwającą przez lata, wiecznie zieloną miłość. Kiedy Gabrielle pyta, co się potem dzieje, lalka mówi tylko nic. Nagle Kelly ją całuje, ale ona przerywa, błagając ją, aby połączyła ją z Louim, mając nadzieję, że w końcu będą mogli realizować swoją wiecznie przerwaną miłość. Wysyła mu wiadomość głosową, zakładając, że także zdał sobie sprawę z ich połączenia w poprzednich życiach. Zaprasza go, aby spotkał się z nią w klubie, aby powiedzieć mu coś ważnego. Tego wieczoru Gabrielle znajduje Louiego w klubie. Przyznaje, że po ich pierwszym spotkaniu słuchał Madame Butterfly i uznał to za wspaniałe. W odpowiedzi przyznaje, że była zadowolona, widząc go. Kiedy pyta, co chce mu powiedzieć, ona ma trudności ze znalezieniem punktu wyjścia. Sugeruje więc, aby zaczęła od końca. Wtedy zaprasza go do tańca, a podczas ich objęcia Louis przyznaje, że rozpoznał to była ta sama piosenka, której słuchali, odkrycie, które zrobił podczas procesu oczyszczania. Po tym jak się dowiedziała, Gabrielle powoli się oddala, zdając sobie sprawę, że Lou przeszedł i odniósł sukces w swoim procesie oczyszczania dna. W łzach w końcu wyznaje mu miłość, choć on odwzajemnia się słownie, to bez emocji. Zdała sobie sprawę, że ona i Lou nie są sobie przeznaczeni nawet w obecnym życiu.